I believe that this nation should commit itself.
Wiaczesław Mołotow był jedną z najpotężniejszych osób w Związku Radzieckim. Brylował na światowych salonach, reprezentując radzieckie interesy. Był bezwzględny. Jednocześnie miał też drugą twarz, wiernego męża i człowieka oddanego żonie. Ta bezgraniczna miłość sprawi, że Stalin pozbawi go stanowiska ministra spraw zagranicznych. Jak do tego doszło? O tym w tym odcinku serii Powojnie. Lata wojny były dla Stalina wyjątkowo intensywne. Każdego dnia przeglądał mnóstwo dokumentów, podejmował ważne decyzje i dbał o to, aby Związek Radziecki stale wzmacniał swoją pozycję na arenie międzynarodowej. Długotrwały stres i zmęczenie odbiły się na jego zdrowiu. Dlatego kiedy zakończył się najkrwawszy konflikt dwudziestego wieku, postanowił, że potrzebuje odpoczynku. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w prywatnej rozmowie z Kaganowiczem powiedział, że część jego obowiązków na chwilę przejmie dużo młodszy Wiaczesław Mołotow. W tym momencie to minister spraw zagranicznych Z S R R wydawał się być pierwszym w kolejce do władzy po Józefie Stalinie. Kilka dni później generalissimus wspólnie z Mołotowem oraz Malenkowem uznali, że przywódca Związku Radzieckiego wyjedzie na miesiąc odpocząć nad Morzem Czarnym. Miał tam całkowicie odciąć się od urzędowej rutyny, więcej spać i zdrowo się odżywiać. Oczywiście na miejscu miał mieć stały dostęp do raportów służb oraz tłumaczone na rosyjski wydania zagranicznej prasy. Podczas nieobecności Stalina rządem kierował Mołotow wspólnie z Berią, Mikojanem i Malenkowem. Już dziesiątego października radziecka agencja informacyjna T A S S obwieściła, że towarzysz Stalin wyjechał na wakacje. To z kolei doprowadziło do powstania plotek o jego kiepskim stanie zdrowia. Tymczasem przywódca Z S R R bacznie obserwował rozwój sytuacji. Zaczął węszyć spisek w związku z tym, co napisała amerykańska gazeta Chicago Tribune, gdzie pojawił się artykuł, w którym znalazła się informacja o tym, że jeden z najpotężniejszych ludzi na świecie został ze względu na zły stan zdrowia ubezwłasnowolniony. Stalin zaczął zastanawiać się, kto zyskałby na jego odejściu najbardziej. Tu oczywiście na pierwszym planie pojawił się Wiaczesław Mołotow, który pod jego nieobecność otrzymał szeroki zakres uprawnień. Tymczasem minister spraw zagranicznych na swoim stanowisku czuł się pewnie i stabilnie, brylował na międzynarodowych salonach. Wydawało mu się, że Stalin nie pozbędzie się tak wpływowego i ważnego polityka. Po spotkaniu z Trumanem w Waszyngtonie w liście do żony napisał: Nikt nie zwraca tu na nikogo bardziej uwagi niż na mnie.
Między Mołotowem a Stalinem od dawna nie było pełnej zgody. Na przykład po wojnie generalissimus dążył do przejęcia wpływów w Libii. Tymczasem jego minister doskonale wiedział, że są to płonne nadzieje, ponieważ Zachód nigdy się na to nie zgodzi. Kiedy Stalin pozostawał na urlopie, Mołotow uznał, że to doskonała okazja na to, aby nieco uniezależnić się od woli przywódcy Z S R R i załagodzić coraz bardziej napięte stosunki z Zachodem. dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na wyraźne polecenie Mołotowa wprawdzie opublikowane zostało przemówienie Winstona Churchilla, w którym Brytyjczyk pochwalił Stalina jako odpowiedzialnego ojca narodu. To bardzo nie spodobało się przywódcy Z S R R, który w tym momencie był na stanowisku, że trzeba zaostrzyć medialną retorykę wobec zachodnich mocarstw. Pochwały nie były tu potrzebne. Prasa miała zdaniem Stalina bardziej promować radzieckie sukcesy na tle zachodnich porażek. Poza tym Mołotow zaproponował, aby traktować zagranicznych korespondentów w Moskwie nieco bardziej liberalnie. To oczywiście również spotkało się z krytyką ze strony przywódcy Związku Radzieckiego. Już na początku grudnia napisał do Malenkowa, Berii i Mikojana, aby ci ignorowali polecenia Mołotowa. Uważał, że działania ministra spraw zagranicznych obniżają prestiż radzieckiego rządu. Mołotow został więc wezwany na spotkanie ze wspomnianą wcześniej trójką radzieckich polityków. Ci przeczytali mu depeszę od Józefa Stalina. Oskarżyli go o próbę uniezależnienia się i skupiania uwagi na sobie w międzynarodowym środowisku. Atakowany Rosjanin miał się podobno popłakać. Doskonale wiedział, że to spotkanie oznacza zmniejszenie jego roli w radzieckim rządzie. Przestał być potencjalnym następcą Józefa Stalina. Zapłakany obiecał towarzyszom poprawę. Stalin, dowiadując się o tym, czuł pewną satysfakcję, natomiast nie miał już do niego takiego zaufania jak wcześniej. Stalin tracił zaufanie do Mołotowa nie tylko z powodu jego bardziej otwartej wobec Zachodu polityki zagranicznej. Żoną ministra spraw zagranicznych była Polina Siemionowna Żemczyżyna. Była ona zagorzałą komunistką, która swoją karierę rozpoczęła jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, zostając oficerem politycznym w Armii Czerwonej. W tym czasie poznała Wiaczesława Mołotowa, wtedy bliskiego współpracownika Lenina. Dwa lata później wzięli ślub. Polina nie była zdecydowanie ulubienicą Józefa Stalina. Przywódca Związku Radzieckiego uważał, że ma ona zły wpływ na Mołotowa. Jej brat prowadził dobrze prosperujący biznes w Stanach Zjednoczonych. Była Żydówką. Już w latach dwudziestych Stalin zalecał Mołotowowi rozwód. Wiaczesław pozostał jednak nieugięty. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku podczas tajnego posiedzenia biura politycznego poruszony został wątek rzekomych kontaktów Poliny z zachodnimi szpiegami. Na to brakowało jednak dowodów, co doprowadziło do tego, że została ona oczyszczona z zarzutów.
Jednak od tego momentu żona Mołotowa utraciła swoją pozycję w partii. Już w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku została skreślona z listy kandydatów do Komitetu Centralnego. W czasie wojny aktywnie wspierała Żydowski Komitet Antyfaszystowski. Organizacja powstała w Z S R R, aby wpłynąć na międzynarodową opinię publiczną. Komitet miał być jednym z elementów propagandowej walki Związku Radzieckiego z nazistowskimi Niemcami. Jego przewodniczącym został Solomon Michoels, popularny aktor i dyrektor Moskiewskiego Teatru Żydowskiego. Organizacja przekonywała, że Z S R R to kraj, w którym nie ma antysemityzmu. Dzięki aktywności jej działaczy w Stanach Zjednoczonych udało się zebrać ponad szesnaście milionów dolarów z przeznaczeniem na radzieckie wojsko. Żydowski Komitet Antyfaszystowski potrzebny był Stalinowi tylko w czasie wojny. Po jej zakończeniu jego działania związane ze zbieraniem dokumentacji na temat Holokaustu przestały być dobrze postrzegane na Kremlu. W radzieckiej retoryce mordowani przez hitlerowców byli nie tylko Żydzi, lecz przede wszystkim obywatele radzieccy. Eksponowanie Żydów jako ofiar nazistów było sprzeczne z retoryką powojennej propagandy w Z S R R. Poza tym przedstawiciele Żydowskiego Komitetu Antyfaszystowskiego posiadali liczne kontakty w Stanach Zjednoczonych, co też nie podobało się przywódcy Związku Radzieckiego. Dlatego wobec nich pojawiały się oskarżenia o zdradę i szpiegostwo. Gęstniejąca atmosfera wokół komitetu wpłynęła na opinię Stalina dotyczącą żony Mołotowa. Ponownie pojawiły się oskarżenia o jej kontakty ze szpiegami z Zachodu. Tym bardziej, że Polina lubiła podróżować za granicę. Często odwiedzała między innymi Karlowe Wary. Te kontakty nie zaważyły jednak w sposób decydujący o jej losie. O tym zadecydowało coś innego. Otóż po wojnie niezwykle popularne było hasło o potrzebie utworzenia żydowskiego państwa. Zdaniem Stalina Żydzi dużo bardziej byli w tym czasie sojusznikami Zachodu niż Z S R R. Dlatego nie był ogromnym entuzjastą pomysłu utworzenia takiego kraju. Tymczasem Michoels wielokrotnie wspominał o tym, że Krym mógłby być doskonałym miejscem dla rozwoju żydowskiej społeczności. Tymczasem do Józefa Stalina docierało coraz więcej informacji o dalekosiężnych planach założenia tam żydowskiej republiki. Miała je wspierać również żona Mołotowa. Na pierwszy ogień poszedł jednak Michoels. Aby znaleźć kompromitujące dowody na jego współpracę z Zachodem, do więzień trafiali jego przyjaciele. Tam oprócz wielogodzinnych przesłuchań czekały ich tortury. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku Komitet Nagrody Stalinowskiej zaprosił Michoelsa do Mińska, aby zagrał tam kilka swoich spektakli. Żydowski działacz nie wiedział, że jedzie tam z podpisanym przez Stalina wyrokiem śmierci. dwunastego stycznia razem z przyjacielem Władimirem Gołubowem, krytykiem teatralnym i jednocześnie agentem bezpieczeństwa publicznego, przez cały dzień spotykał się z aktorami. O dwudziestej panowie mieli się spotkać w hotelu z przyjacielem Gołubowa. Na miejscu Michoelsa prawdopodobnie próbowano otruć. Ten, kiedy zorientował się w sytuacji, próbował uciekać, ale jego oprawcy nie mogli nie spełnić woli Stalina. Uciekinier został najpierw ogłuszony tępym narzędziem, a potem zastrzelony. Dla pozbycia się świadków zamordowany został również Gołubow.
Ich ciała zostały wywiezione za miasto i pozostawione w śniegu. Oficjalnie żydowski aktor zginął w wypadku samochodowym. Żona Mołotowa nie wierzyła w nieszczęśliwy wypadek. Doskonale wiedziała, że to ona będzie następną ofiarą. Tymczasem w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku proklamowane zostało państwo Izrael. Ambasadorem nowego kraju w Z S R R została Golda Meir. Żydówka szybko zaprzyjaźniła się z panią Mołotow. Tym bardziej, że docierało do niej coraz więcej informacji o szykanach ze strony radzieckich władz wobec radzieckiej społeczności żydowskiej. Wiele osób prosiło ją o pomoc w wyjeździe do Izraela. Kiedy z okazji żydowskiego Nowego Roku Golda Meir wizytowała moskiewską synagogę, w środku czekały na nią setki osób. Stalina niepokoiły te radziecko-żydowskie kontakty. Zaczął nazywać Żydów piątą kolumną, która działa na rzecz Stanów Zjednoczonych. Pojawiały się dowody wymuszane torturami o planach na żydowski Krym. dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Biuro Polityczne zlikwidowało Komitet Żydowski. W Z S R R rozpoczął się czas antysemickiego terroru. Kierował nim na zlecenie Stalina między innymi Malenkow. Za kraty zaczęli trafiać żydowscy pisarze i naukowcy. Pod koniec roku Stalin wybrał się na ormiańską operę Diament autorstwa Aleksandra Spendariana. Opowiadała ona historię księcia zdradzonego przez żonę. To utwierdziło generalissimusa w przekonaniu, że zdrady może dokonać każdy, nawet ktoś, kto wydaje się być bratnią duszą. Niemal od razu pomyślał o żonie Mołotowa. Stalin postanowił natychmiast spotkać się ze swoim ministrem. Miał jedno żądanie. Mołotow miał rozwieść się ze swoją żoną tak szybko, jak to tylko możliwe. Minister zgodził się niemal natychmiast. Z jednej strony był całkowicie posłuszny przywódcy Z S R R, z drugiej wiedział, że być może tylko w ten sposób jest w stanie uratować życie ukochanej kobiety. Jednak kiedy poinformował ją o swoich zamiarach, Polina była wściekła. Mołotow miał jej podobno powiedzieć: no cóż, niestety tym razem to nam czarny kot przebiegł drogę. Polina została aresztowana za zdradę już w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Razem z nią za kratki trafiły też jej siostry, lekarz oraz osobista sekretarka. Kilka dni wcześniej podczas zebrania biura politycznego Stalin odczytał niekiedy absurdalne oskarżenia wobec Poliny. Pojawiały się w nich wzmianki między innymi o romansach i uprawianiu seksu grupowego. Obecny na spotkaniu Mołotow nie odezwał się nawet słowem. Kobieta wyrzucona została z partii ze skutkiem natychmiastowym. Za kratkami nie była torturowana i nie przyznała się do winy. Jej mąż przez wiele dni nie wiedział, co się z nią dzieje. Jedynie Beria w prywatnych rozmowach zapewniał go, że Polina żyje. Stalin był łaskawy. Uległość Mołotowa opłaciła się. Kobieta została skazana na pięć lat łagru.
W tym czasie Stalin odsunął Mołotowa od ważniejszych tematów. Najważniejsze dokumenty trafiały teraz do Berii i Malenkowa. Już czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku jego stanowisko przejął Andrzej Wyszyński. Potem, ze względu na swoje duże doświadczenia i mimo wszystko zasługi dla Z S R R, Mołotow zachował pewne wpływy w partii. Jednocześnie nie był już pierwszoplanową postacią. Zmieniło się to dopiero po śmierci Józefa Stalina, kiedy to wszedł do tak zwanego triumwiratu i ponownie przejął stanowisko ministra spraw zagranicznych. W tym czasie Beria uwolnił z niewoli jego żonę Polinę. Podobno jej pierwsze słowa po zwolnieniu brzmiały: jak miewa się Józef Stalin? Kiedy usłyszała, że nie żyje, miała podobno zemdleć. Państwo Mołotow ponownie byli razem. Polina nigdy nie przestała kochać męża. W listach skierowanych do niego z łagru wielokrotnie podkreślała, że nadal o nim myśli. Tymczasem Mołotow na stanowisku szefa resortu spraw zagranicznych pozostał aż do czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Potem na wskutek kolejnych przetasowań na szczytach władzy i udziale w próbie obalenia Chruszczowa został usunięty z Komitetu Centralnego i wysłany na stanowisko ambasadora Z S R R w Mongolii. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Chruszczow usunął go z partii. Mołotow wrócił do niej dopiero pod koniec swojego życia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Polina po pięćdziesiątym trzecim roku miała ogromny wpływ na męża. Podobno był jej całkowicie podporządkowany. Ukochana Mołotowa zmarła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Jej mąż umarł szesnaście lat później w Moskwie. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i do usłyszenia.